C S Lewis. Podział ostateczny. Rozdział trzeci. Przed nami wyłoniło się nagle strome urwisko. Ciemna, gładka ściana opadała pionowo, tak nisko, że nie mogłem dojrzeć dna przepaści. Wznosiliśmy się. Wreszcie nad nami ukazał się szczyt urwiska. Szmaragdowa linia, cienka jak struna. W chwilę potem przelecieliśmy ponad krawędzią i znaleźliśmy się nad trawiastą równiną, której środkiem płynęła szeroka rzeka. Nasz pojazd tracił wysokość. Lecieliśmy teraz jakieś sześć metrów nad wierzchołkami najwyższych drzew. Po chwili, ku mojemu zdumieniu, autobus znieruchomiał. Pasażerowie zerwali się na równe nogi. Kiedy podróżni przepychali się do wyjścia, moich uszu dobiegły przekleństwa, urągania, odgłosy uderzeń i wstrętne złorzeczenia. Jeszcze chwila i wszyscy znaleźli się na zewnątrz. Zostałem sam. Przez otwarte drzwi autobusu słyszałem rozlegający się w czystym, nieruchomym powietrzu śpiew skowronka. Wysiadłem. Chłód i światło, które mnie ogarnęły, przypominały do złudzenia wczesny letni poranek, na minutę lub dwie przed wschodem słońca. Gdyby nie jedna istotna różnica. Przestrzeń wokół mnie sprawiała wrażenie jakby większej niż zwykle. Może była to nawet przestrzeń większego rodzaju, jakby niebo znajdowało się wyżej, a zielona równina wokół mnie zajmowała obszar większy, niż byłoby to możliwe na ziemi. Znalazłem się tak bardzo na zewnątrz, że w porównaniu z tym miejscem nasz układ słoneczny wydawał mi się przytulny. Dawało to uczucie wolności, ale także odsłonięcia czy nawet zagrożenia. I uczucia te już mnie nie opuściły. Nie potrafię teraz przekazać wiernie tego, co czułem. Nie sposób też nakłonić czytelników, by pamiętali podczas dalszej opowieści o tym pierwszym wrażeniu. Dlatego też obawiam się, że mój opis nie odda wiernie atmosfery późniejszych wydarzeń. Z początku, rzecz jasna, moją uwagę zaprzątał widok podróżnych. Większość tłoczyła się jeszcze w pobliżu autobusu, ale niektórzy odchodzili niepewnie, stopniowo, wtapiając się w krajobraz. Ich widok zapierał mi dech w piersiach. Teraz, w pełnej jasności poranka, wydawali mi się przezroczyści. Pod światło znikali zupełnie, a w cieniu drzew pojawiali się jako brudne, mętnawe cienie. Nie miałem wątpliwości, że widzę upiory.
W przejrzystym powietrzu ich ciała wyglądały jak ciemniejsze plamy o ludzkich kształtach. Można je było oglądać albo też zupełnie zignorować, jak brud na szybie, przez którą wygląda się na dwór. Zauważyłem też, że trawa nie ugina się pod ich stopami. Nawet krople rosy zostały nieporuszone tam, gdzie przeszli. Po chwili jednak, nie wiem, czy była to zmiana mojego wewnętrznego nastawienia czy wzroku, spojrzałem na tę scenę inaczej. Ludzie ci wydawali mi się teraz zwyczajni, jak wszyscy ludzie, których znałem. Za to światło, trawa i drzewa były zupełnie inne, jakby zrobione z innej materii, o wiele mocniejszej i trwalszej niż ta, z której składa się nasz świat. W porównaniu z nią ludzie wyglądali jak upiory. Przyszło mi nagle na myśl, żeby schylić się i zerwać stokrotkę rosnącą u moich stóp. Łodyżka nie chciała się złamać. Próbowałem ją ukręcić, ale nic z tego. Szarpałem tak długo, aż pot wystąpił mi na czoło i starłem sobie skórę na rękach. Kwiatek okazał się twardy, nie jak drewno czy stal, ale jak diament. Obok stokrotki na trawie leżał młody, delikatny bukowy listek. Spróbowałem go podnieść. Serce o mało nie pękło mi z wysiłku. Ale zdaje się, że zdołałem go oderwać od ziemi. Puściłem go jednak natychmiast, bo ważył więcej niż worek węgla. Stałem tak z trudem łapiąc powietrze i starając się wyrównać oddech, gdy nagle, przyglądając się stokrotce, zauważyłem, że widzę trawę nie tylko pomiędzy swoimi stopami, ale także przez nie. A więc i ja byłem zjawą. Jak mam opisać swoje przerażenie? A niech to, pomyślałem tylko, tym razem wpadłem na dobre. To okropne, okropne, nie mogę tego znieść. Z tym okrzykiem jedna z pasażerek przebiegła obok mnie i pędem wskoczyła do autobusu. O ile wiem, nie wyszła stamtąd więcej. Pozostali mieli niezbyt pewne miny. Wreszcie osiłek zagadnął kierowcę. Halo, e, czy szanowny pan e, wie, e, kiedy musimy być z powrotem? Nie musicie w ogóle wracać. Chyba że będziecie chcieli, odparł tamten. Możecie tu zostać tak długo, jak wam się podoba. Zapadła krępująca cisza.
Mm, to idiotyczne. Odezwał się tuż przy moim uchu jeden z poważniejszych i mniej hałaśliwych upiorów, który podczas rozmowy przesunął się do mnie. Po chwili dodał. A to wszystko jest źle zorganizowane. Czy jest sens, żeby ten motłoch wałęsał się tu przez cały dzień? Niech pan na nich spojrzy. Nie bawią się za dobrze. W domu byłoby im o wiele lepiej. Nie wiedzą nawet, co mają robić. <laughs> Ja sam też nie bardzo wiem, powiedziałem, co się tu właściwie robi. Ach, jeżeli chodzi o mnie, to za chwilę ktoś po mnie wyjdzie. Czekają tu na mnie. Jak pan widzi, nie muszę się przejmować. Ale niezbyt to przyjemne, kiedy od razu pierwszego dnia trzeba się gnieść w takim tłumie wycieczkowiczów. W końcu przyjeżdża się tutaj przede wszystkim po to, by ich unikać. Mój rozmówca odszedł, a ja zacząłem rozglądać się wokół. Wspomniał o tłumie, ale pusta przestrzeń rozciągała się tak daleko, że ledwo dostrzegłem stojącą na pierwszym planie gromadkę duchów. Bezmiar światła i zieleni wchłonął ją niemal całkowicie. Za to w oddali dostrzegłem coś, co przypominało zwał chmur albo pasmo górskie. Czasem zdawało mi się, że rozróżniam rosnące na stromych stokach lasy, głębokie doliny, a nawet górskie miasta położone na niedostępnych szczytach. Po chwili jednak wszystko znikało. Pasmo było tak wysokie, że na jawie nie mógłbym na pewno objąć go wzrokiem. Promienie światła padały ukośnie spod najwyższych szczytów, także drzewa rosnące na równinie rzucały długie cienie. Godziny mijały, ale nic się nie zmieniało. Obietnica czy też groźba poranka spoczywała wciąż na odległych szczytach gór. Upłynęło wiele czasu, zanim w końcu ujrzałem ludzi idących nam na spotkanie. Ich postacie jaśniały z daleka i początkowo nie wyglądali oni jak ludzie. Zbliżali się kilometr za kilometrem. Ziemia drżała pod ich silnymi stopami, zanurzającymi się raz po raz w mokrej trawie. Lekka mgiełka i słodki zapach unosił się tam, gdzie przechodzący łamali źdźbła i rozpryskiwali rosę. Jedni byli nadzy, inni ubrani, ale nagość nie pozbawiała ich godności, a szaty nie zakrywały masywnego piękna mięśni i lśniącej gładkości ciała. Niektórzy mieli brody, ale nie mogłem rozpoznać wieku żadnego z nich.
Nawet w naszym świecie widzi się niekiedy przebłyski wieczności, poważne zamyślenie na twarzy dziecka albo dziecinną figlarność w rysach starca. Tutaj wszystko właśnie tak wyglądało. Nadchodzący byli coraz bliżej. Nie powiem, żebym był tym zachwycony. Dwa upiory z krzykiem uciekły do autobusu, a my zbiliśmy się w ciasną gromadkę.